Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. Słuchajcie, dzisiaj mamy dosyć nietypową misję, ale bardzo ważną i ciekawą, ale no przede wszystkim, słuchajcie, będzie to istotna i ważna misja dla rozwoju naszego imperium w Milionowicach, naszego osiedla, słuchajcie, naszej osady, miasteczka, zwał jak zwał, wy to nazywajcie jak chcecie. Ja jeszcze, słuchajcie, nazwy nie wymyśliłem takiej konkretnej, więc nazywajmy to, słuchajcie, Imperium Maciocha w Milionowicach. Nie no, trochę długa nazwa, ale to by było Imperium Maciocha w Milionowicach, czyli E I M W M. I M W M! O, słuchajcie, to jest dobry skrót. Nie no, oczywiście roboczy, słuchajcie, tutaj powstaje osiedle Maciocha. I co my dzisiaj takiego będziemy robić? Bawić się właśnie w kuriera, a tak naprawdę bardziej listonosza, bo będziemy nieść, słuchajcie, nowinę, nieść wiadomość, nieść przesłanie do wszystkich graczy na tym serwerze, czyli oczywiście Aberki, Elvisa i Agentixa. Ale co to będzie za wiadomość i czemu to jest tak istotne dla rozwoju naszego miasteczka, to się dowiecie później, ponieważ teraz musimy się przygotować do tej misji. A w ogóle tutaj, słuchajcie, dostałem skrzyneczkę na budowę osiedla Mordo. Twoje długi rosną szybciej niż ono. W sensie, że osiedle. O kurczę, czyli wiem, od kogo to jest. Nie no, to słuchajcie, jeżeli, jeżeli jest mowa o długach, to wiadomo, kto to jest, słuchajcie. To, to jest... Mm, nick zaczyna się na E, a kończy na Lwiso. <laughs> Także chyba wiecie, o kogo chodzi, co my tutaj mamy. Uhuhu, srogo, słuchajcie, kwarc dostałem na budowę. To jest mega, słuchajcie, przydatne, bo ja nie muszę iść do netheru, nie muszę go kopać, a z-, będę mógł z tego wybudować. Ja, ja prosiłem, właśnie prosiłem chłopaków, że jeżeli mieliby jakieś zbędne materiały do budowy, to koniecznie ja je przyjmę, mogę za to zapłacić, ale tylko na zeszyt muszę je wziąć na kredyt, bo jeszcze nie mam kasiory, ale spokojnie, spokojnie, kasiora będzie. Także od Elvisa to dostałem, bardzo dziękuję. E, teraz tak, e, musimy, słuchajcie, sobie zrobić mieczyk. Bo e, ja kurczę jestem biedna, dzisiaj nam się przyda ten mieczyk, pyk, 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 bo e, ja tak jak wam mówiłem, powiedzieć, powiedziałem przed chwilą, że będziemy kurierem listonoszem, dlatego musimy sobie zrobić trzy book and quille. Potrzebujemy e, troszeczkę skóry, troszeczkę mm, papieru, e, nie, nie papieru, słuchajcie, tak, troszeczkę, nie, no książki potrzebujemy, papier potrzebujemy, żeby mieć książkę, do tego potrzebujemy, słuchajcie, słuchajcie, oczywiście barwnika czarnego i piórka, także to sobie ogarniemy na szybkości i w ten czas, mordo, ja wam przypominam o tym, żebyście subskrybowali ten kanał, bo odcinki są codziennie, dzień w dzień, wczoraj, dzisiaj, przedwczoraj, pojutrze, przed, przedwczoraj, po pojutrze i tak dalej, i tak dalej, do końca świata i jeszcze trochę, słuchajcie, świat się skończy, a odcinki Maciocha i tak będą publikowane, bo tak jak mówię, słuchajcie, są codziennie, więc mordo, mordeczko, zostaw suba, bo mi to mega pomaga, będę wam bardzo wdzięczny, a dla was to, no słuchajcie, chyba nie jest big deal, że tak powiem, no słuchajcie, że to nie jest jakiś wielki, mm, wielki wyczyn, także jeżeli tylko jesteście zainteresowani tym, jak nasze Milionowice będą się rozwijały wtedy, kiedy Macioch tutaj zarządza, w sensie tym osiedlem oczywiście zarządza, no to koniecznie zostawcie Suba, bo będzie mi bardzo miło. Wpadajcie oczywiście do opisu mordy, bo tam jest Instagram i TikTok. Dużo naprawdę tam wrzucam swojego prywatnego życia i na TikToka, i na Instagrama, więc koniecznie wbijcie. Instagram to jest Maciek Podłoga Zdunikowski, TikTok to jest Macioch, więc sobie to obczajcie, bo naprawdę myślę, że warto. Jak wam się spodoba, no to super, zostaniecie na dłużej, a jak nie, no to trudno, no to słuchajcie, dziesięć sekund życia was chyba po prostu nie zbawi. Takie mam wrażenie, ale jeżeli uważacie inaczej, no to jest wasza decyzja. Także ziomki, my załatwiamy właśnie te kałamarnice. E, przede wszystkim dla mnie, bo potrzebuję Book and Quille, ale wiem, że Abera też tego potrzebuje, więc jeżeli coś mi zostanie, no to mu dam. Wiadomo, że to będzie mega mało, ale spoko, ale spoko. Myślę, że to, słuchajcie, jest ostatnia e, ośmiorniczka, mm, te, którą sobie załatwimy. No mordo, weź se gin! Dobra, dziękuję uprzejmie. Teraz tak, nie mam jedzonka. Potrzebuję jeszcze, słuchajcie, skórę, czyli potrzebuję krówki, do tego potrzebuję, słuchajcie, jeszcze papier, czyli potrzebuję y, trzcinę cukrową. Y, trzcinę cukrową wiem, skąd weźmiemy. I potrzebuję... O, ile tego jest tutaj! Dobra, słuchajcie, to chyba możemy to zrobić, tak? Na szybkości chyba możemy to zrobić dla Abry, słuchajcie, to jest dla Abry. Nie robię tego dla siebie, robię to dla Abry, a w ten czas, kiedy będę, słuchajcie, to robił dla Abry, oczywiście, podkreślam, dla Abry, to przypomnę wam, słuchajcie, o funkcji wspierania, bo jest ku temu bardzo ważna okazja, mianowicie, mordo, oczywiście wspieranie, macie koło przycisku subskrybuj, macie dodatkowy film w tygodniu, jeden film co tydzień dodatkowo, czyli cztery w miesiącu. Progi, słuchajcie, nie są jakiegoś bardzo wysoko ustawione, oczywiście każdy powinien to ocenić sam, ja wam nie będę wciskał, co jest tanie, co jest drogie, ale na moje, słuchajcie, nie są jakieś one bardzo po prostu wygórowane, a co chcę powiedzieć, to że już wiem, jaki film będzie pierwszym tym bonusowym właśnie dla wspierających, bo mówiłem wam, że te filmy będą, słuchajcie, bardziej prześwirowane, one będą w jakiś sposób bardziej wyjątkowe, bo chciałbym po prostu, żeby te osoby wspierające były zadowolone, tak, że żeby po prostu dostały coś w zamian. Jeżeli one mnie wspierają, to ja bym chciał, słuchajcie, im się odwdzięczyć, dlatego te filmiki, jako że trafiają do małego grona jednak wspierających, będą wyjątkowe i jako pierwszy film wybrałem, słuchajcie, film, który nagrałem dwa lata temu, czternastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, słuchajcie, nagrałem ten film. To był jeden z pierwszych filmików, jeżeli nie w ogóle pierwszy film, jaki miał się pojawić na tym kanale, który właśnie oglądacie, na tym kanale miał być pierwszy. Ostatecznie nagrałem inny pierwszy, bo nagrałem tam z Abrą czy z Wojanem, ale to jest film, który miał być pierwszy. Nie usuwałem go przez dwa lata, miałem go na komputerze, bo pomyślałem, kurde bele, marce pele, on się kiedyś przyda. I teraz on się właśnie przyda. Dobra, słuchajcie, zabieram troszeczkę trzciny, ale w zamian dam mu inka. Ej, serio, dam mu w zamian inka, także, także yy, troszeczkę trzciny zabieram. Myślę, że tyle mi starczy. Do tego są kurczaczki. Do tego, słuchajcie, są kurczaczki. Też myślę, że, słuchajcie, potrzebuję tych kurczaczków, bo potrzebuję jeszcze dwa tylko, także za, za, załatwię sobie jednego kurczaka. O, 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 o. No nie, no nie ma tutaj tego. O kurde bele.
Ej, one mi w ogóle nie dają piór. One mi w ogóle nie dają piór! Dobra, to w takim razie... Nie! Nie, nie uciekajcie! Nie uciekajcie, dobra, muszę, muszę, muszę je załatwić, bo to są uciekinierzy. Dobra, mamy trzy. Słuchajcie, wiem, że załatwiłem to, yy, załatwiłem kurczaki Abrze, a i zabrałem mu trzcinę, ale spokojnie, ja mu wszystko oddam. W sensie oddam mu normalnie jajka, oddam mu, słuchajcie, normalnie kurczaki i przede wszystkim oddam mu to. Także słuchajcie, to jest taka wymiana przyjacielska. Myślę, że Abra się za to nie obrazi, bo z nim gadałem, że on mówi, że mordo, jeżeli czegoś potrzebujesz do budowy miasta, to no, no problemo, no problemo, możesz sobie ode mnie brać, tylko później będziesz musiał oddać. Dobra, słuchajcie, czy on ma skórę? Proszę, Abera, miej skórę, bo potrzebuję jeszcze troszeczkę tej skóry. Osiem skóry, mam dziewięć skóry, dobra. Na odcinku pożyczam, po to, żeby mu później oddać. Zapytajcie się Abry, on powiedział, że jeżeli czegoś potrzebuję, to mogę sobie brać, tylko żebym później oddał. Dlatego, słuchajcie, to jest git, że po prostu mamy takiego deala między sobą. W sensie, że nie ma spinki, tylko powiedzmy... No po prostu, nie przeszkadzamy sobie nawzajem, a wręcz przeciwnie, pomagamy. Także ziomki, kończąc temat tego wspierania, yy, będzie to film, który nagrałem dwa lata temu, będzie straszny cringe, no bo wyobraźcie sobie Maciocha dwa lata temu. No Macioch dwa lata temu to jest, to jest po prostu cringe'owa fest, no masakra, to są Himalaje cringe'u. Także yy, jeżeli, słuchajcie, ktoś nie ma wspierającego w momencie publikacji tego filmu, ale później go sobie, słuchajcie, zdobędzie, to oczywiście ten film będzie do obejrzenia, bo film generalnie będzie widoczny dla wszystkich, ale obejrzeć go będą mogli tylko wspierający, więc przypominam, zajrzyjcie sobie do wspierania, cztery filmy w miesiącu, raz w tygodniu, ze... Yy, no, zwariowane filmy będą. Również z Milionowic, to będzie taki wyjątkowy po prostu materiał. Dobra. Teraz e, przejdźmy już do roboty, słuchajcie, robimy book and quille, ponieważ robimy wiadomość dla każdego z chłopaków po to, żeby oni mi pomogli w budowie tego miasta. Ja w życiu, słuchajcie, nie dam rady tego sam ogarnąć. Potrzebuję od nich pomocy i materiałów, i pomysłów, i jakby wykonania, tak, żeby ktoś to, słuchajcie, ze mną budował. Także ja po prostu potrzebuję pomocy, żeby nasze Milionowice były po prostu piękne i cudowne. Teraz tak, e, idealnie, słuchajcie, ja nie mam nawet na cztery książki, to ile ja tego potrzebuję, słuchajcie? Ja potrzebuję książek trzy, więc sześć wraca do Abry. Zabrałem od niego osiem, a sześć wraca, także tak naprawdę zabrałem mu tylko dwa skóry. Mordy, kurczę, ja to jestem jednak dobry chłopak, w sensie, że serio, jestem git. Chyba nie jestem aż taki zły. Raz, dwa, trzy. Mm, teraz tak, raz, dwa, trzy i piórko chyba byle gdzie tak naprawdę. Dobra, i mamy to, czyli zabrałem, słuchajcie, od Abry dwa skóry. Yy, no troszeczkę kurek mu, słuchajcie, załatwiłem, ale w zamian to ja mu, słuchajcie, oddam jednak, yy, osie, patrzcie, patrzcie, osiemnaście inka poleci do Abery. Mm, trzcinę też mu oddam, także jaj, jajeczka też, słuchajcie, są jego, yy, te kurczaczki są jego, chociaż kurczę, nie no, kurczaczki. Dobra, rozbijemy tam u niego w zagrodzie, ale to, słuchajcie, pod koniec, bo teraz są sprawy ważne i ważniejsze. Czyli tak, biorę sobie kurczaczka, ja z tego muszę, słuchajcie, zjeść. W ogóle to zaraz będzie noc. Myślę, że możemy w takim razie udać się tutaj do domku, bo tu jest łóżeczko. I tak, zaczniemy, słuchajcie, pisać pierwszą wiadomość. Dobra, ja się, słuchajcie, zamykam i piszemy pierwszą wiadomość.
E, wiadomo, a nie, to podpiszemy później po prostu. E, czyli tak, mm, e, musimy, słuchajcie, poprosić Aberę o pomoc. Powiedzmy, że zaczniemy od Abry, to nie może być jakaś długa wiadomość, czyli tak. E, drogi Aberksonie. O, tak możemy zacząć. Myślę, że Abrze to będzie się podobało. Teraz tak, piszemy. E, potrzebuję twojej pomocy przy tworzeniu mojego nowego osiedla w Milionowicach. Ym, Okej, okay, przydadzą mi się bl- bloki, ale także pomysły oraz pomoc w budowaniu budynków i ogólnie ogólnej zabudowy. Dobra, mordy, myślę, że to tak naprawdę wystarczy. Nie ma tutaj co za bardzo oczywiście się rozpisywać. Jeszcze dopiszę, że za wszelką pomoc będę bardzo wdzięczny. O, i teraz się podpiszemy jeszcze Macioch. O kurczę, napisałem w ogóle źle, napisałem dźwięczny. Dźwięczny. Wdzięczny, no, nie dźwięczny, tylko wdzięczny oczywiście. I nie mogę się tutaj podpisać, ale tutaj się podpiszę. Yy, Okej, słuchajcie, napiszemy tak, będzie fajnie. Ściskam mocno. O, i teraz Macioszek. O, i gitara, mordy, gitara, dobra, gitara. Teraz, i teraz to podpisujemy, o. Yy, potrzebna pomoc. Gitara, mordy, sign and close. Mamy to. I teraz patrzcie, by Macioch, potrzebna pomoc. Abra se to otwiera. Drogi Aberksonie, potrzebuję twojej pomocy przy tworzeniu mojego nowego osiedla w Milionowicach. Przydadzą mi się bloki, ale także pomysły oraz pomoc przy budowaniu budynków i ogólnej zabudowy. Za wszelką pomoc będę bardzo wdzięczny. Ściskam mocno Macioszek. No i gitara, mordo. I teraz jest gitara. Możemy iść w kimę. Zrobimy sobie, słuchajcie, zrobimy sobie tabliczki, zrobimy sobie skrzynię i podpiszemy to poczta od Maciocha, czy tam poczta, słuchajcie, Maciocha, coś takiego. I, i każdy z chłopaków coś takiego dostanie. Myślę, że myślę, że słuchajcie, jak będę pisał wiadomości do chłopaków Agentixa i Elvisa, będę pisał to samo, więc zrobię cięcie, ale najpierw zróbmy sobie właśnie to, co mówiłem, czyli po prostu weźmy sobie, słuchajcie, skrzyneczkę. Czy ta skrzyneczka jest pusta? Jest pusta! Także możemy ją sobie bez problemu zabrać, nie muszę nawet jej craftować. Pyk, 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 Maciochixon, Gitarixon, Mordixon, ty wpadaj na Instagrama i TikToka, przypominam, serio, macie w opisie, bardzo tam, słuchajcie, dużo wrzucam z prywatnego życia na Instagrama i na TikToka, różne, słuchajcie, treści, także ogarnijcie sobie, bo jeżeli wam się spodoba, no to, no to po prostu serduszko, to mua, całuski dla was, a jeżeli nie, jeżeli stwierdzicie, nie no Macioch, w sumie ty to jesteś kasztan, nie chce mi się ciebie oglądać, to git, w porządku, ale mordo, musisz wiedzieć, co tracisz, także zaglądaj na, do opisu, masz TikToka, Instagrama, Maciek Podłoga Zdunikowski i Macioch, oczywiście. Teraz tak, wbijamy się tutaj. Yy, zostawiamy to, skrzyneczkę, zostawiamy teraz, słuchajcie, tabliczkę i tutaj będzie napisane Maciochowa Poczta miejska. Dobrze, miejska. Miejska oczywiście ma być, Maciochowa Poczta Miejska. I teraz wrzucamy tutaj oczywiście coś takiego. Możemy, słuchajcie, jeszcze mu dorzucić w takim razie te rzeczy. Myślę, że to jest całkiem spoko, żeby mu tutaj to oddać. E, jajuszka to sobie zaraz rozbijemy, może nie na głowie, ale gdzieś je rozbijemy. Kartki również, słuchajcie, będą jego. Także bierzemy jajeczka, a jajeczka e, rozbijemy to, żeby, żeby kurczaczki, słuchajcie, były. Żeby nie było, że Macioch zabija kurczaczki. Nie, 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 ma, mordy, to absolutnie tak nie wygląda. Ja po prostu pyk, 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 pyk. Mam nadzieję, że ej, dużo jest tych kurczaków. Oni jakoś chyba zwiększyli, słuchajcie, zwiększyli, że jest ich więcej po prostu z tych jajek wylatujących. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 jeszcze jedno. Nie wiem, czy te kurczaki, one dostają obrażenia jak ja... O kurczę, mały kurczak wyleciał. Dobra, pyk, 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 pyk. One na pewno dostają obrażenia, jak ja je trafiam tymi jajkami, ale trudno, nic im się nie stało. Teraz mordy tak, polecimy sobie w takim razie do Elvisa i agenta. Elvis oczywiście mieszka nigdzie. E, e, nie, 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 on mieszka w wieżowcu, ale agent też mieszka w wieżowcu, także przed wieżowcem zostawimy, słuchajcie, dwie wiadomości, będą one musiały być podpisane, że jedna jest dla agenta, druga jest dla Elvisa, bo nie chcę im zostawiać, słuchajcie, tego tak po prostu, więc jedną zostawimy w domu Elvisa, myślę, że to, to słuchajcie, będzie spoko opcja. Ja sobie to, słuchajcie, wejdę sobie tutaj do jego chaty, bo to jest tutaj i po prostu na cięciu sobie to, słuchajcie, napiszę, no bo nie chcę, że was zanudzać tym po prostu pisaniem tego samego. Ziomy, jestem z powrotem i mam gotową książkę, mogę wam ją pokazać. Napisałem tak: drogi Elvisuniu, Elvisuniu, nie wiem, słuchajcie, to, to w sumie dziwne słowo. Potrzebuję pomocy przy budowaniu mojego osiedla. Przydadzą się materiały budowlane, ale przede wszystkim twoje doświadczenie w budownictwie oraz pomysłowość. Na negocjacje finansowe zapraszam jutro o jedenastej na moją byłą górę. Pozdrawiam, Macioszek. I oczywiście jest to również, słuchajcie, podpisane potrzebna pomoc by Macioch. Napisałem o negocjacjach finansowych, dlatego, bo to jest, słuchajcie, Elviso, tak? Elviso to jest dobry chłopak. Elviso zawsze pomoże, ale często, słuchajcie, po prostu lubi, lubi jakby poczuć, że się doceniony. O, poczuć się doceniony lubi Elviso. Najlepiej jak to docenienie jest ukazane w sztabkach Golda. Także mi to, słuchajcie, nie przeszkadza, bo ja wiem, że będę jeszcze tutaj najbogatszy. Jeżeli byłem kiedyś najbogatszy, to dlaczego miałbym teraz nie być najbogatszym graczem na serwerze? Wiadomo, że kiedyś to jakby, jakby kto oglądał Stare Milionowice, ten wie, dlaczego byłem najbogatszy. Teraz będzie pewnie o to ciężko, ale zobaczymy, słuchajcie, no zobaczymy, zobaczymy. Także ja sobie robię tutaj coś takiego. Oczywiście sobie, słuchajcie, tutaj wrzucam tą książeczkę i podpisuję tak samo, czyli będzie, słuchajcie, Maciochowa Poczta Miejska. Dobra, słuchajcie, mamy to i w takim razie yy, mamy dwa na trzy zrobione. Jeszcze tam, słuchajcie, został tylko agent i agenta, słuchajcie, kurde bele, ja nie mam pojęcia, gdzie mieszka agent. W sensie, no wiem, że to jest, słuchajcie, jego wieżowiec, także ja bym chyba, słuchajcie, mm, dał to tutaj po prostu. Chyba po prostu dałbym to tutaj w tym lobby hotelowym, e, tylko że napisał, że to jest dla agenta. Tak, to, tak jak tam było oczywiste, że to będzie dla Elvisa, bo to jest jego chata, tak samo tutaj napiszę wiadomość i się widzimy z powrotem za pół sekundy.
Mordy, mamy już gotową trzecią wiadomość, tym razem dla agenta i ona jest też troszeczkę inna, no bo nie chciałem, wiecie, robić kopiuj wklej. Napisałem tak: Panie Agentixie, poszukuję osób skłonnych pomóc mi w budowaniu mojego nowego imperium. Twoje umiejętności budownicze oraz doświadczenie będą nieocenione. W zamian oferuję luksusowy apartament w nowym Macioch Tower, lecz jestem otwarty na inne propozycje. Podpisano całuski Macioszek. Oczywiście podpisujemy to tak samo, tą książkę, czyli potrzebna pomoc. I mordy, właśnie to jest to, o czym zapomniałem napisać we wcześniejszych wiadomościach. Mianowicie, ja chłopakom za, y, za pomoc w budowaniu, w tworzeniu tego, słuchajcie, mojego osiedla oferuję mm, apartamenty w, jeszcze nie, nie powstałem, ale w nowo powstałym, przyszłym, który będzie w tym miejscu, Macioch Tower, bo oczywiście Macioch Tower to będzie taki, słuchajcie, jakby mój wieżowiec, y, który będzie, słuchajcie, trochę takim hotelem. No i nie chciałbym, żeby tam, tam same mieszkać. Oczywiście chłopaki będą mieli swoje chałupy, ale fajnie jakby każdy z nas miał tam jeden apartament, więc w zamian za to, że oni mi pomogą, no to oczywiście ja, słuchajcie, im się jakoś tam zrewanżuję. E, więc zapomniałem o tym powiedzieć. Myślę, że Abra jakby i tak będzie bardzo chętny, żeby mi pomóc, bo myślę, że on po prostu będzie się tym jarał. Elviso myślę, że też tak naprawdę chciałby coś takiego porobić, bo chciałby mieć po prostu swój udział w tym. A Agentix tak samo. Myślę, że po prostu każdy z chłopaków chciałby mieć udział w wytworzeniu takiego super projektu. No bo kurczę, tak jak mówiłem, że to jest Maciocho rewolucja, chyba, słuchajcie, już niektórzy zaczynają wierzyć, że naprawdę to będzie gigantyczna zmiana. To będzie, słuchajcie, po prostu coś, czego milionowice potrzebowały. Teraz tak, mamy tabliczkę, mamy książkę, mamy wszystko, gitarixon, także sobie schodzimy na dół i teraz y, będzie napisane, słuchajcie, tutaj powiedzmy, że damy sobie y, to w tym miejscu, żeby nie było tak w przejściu. Teraz oczywiście wrzucamy sobie książeczkę, teraz sobie to podpisujemy, że tutaj będzie poczta. Nie, musi być maciochowa poczta, maciochowa. Y, tutaj mi się, słuchajcie, to już nie zmieści, więc napiszę poczta. Pocztka. Napisałem poczta oczywiście dla... I teraz musi być Pykson Agentixa. Dobra, mordy, mamy to podpisane, wszystko jest gotowe. Chłopaki wiedzą, że potrzebuję ich pomocy. Waszej potrze- pomocy również potrzebuję. Tak naprawdę, słuchajcie, wy jesteście najważniejszym gronem, które będzie wspierało po prostu ten projekt i tworzenie tego osiedla. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną. Pamiętajcie o subskrypcji, bo odcinki są codziennie, dzień w dzień, a nawet, słuchajcie, czasami są dwa razy dziennie. Oczywiście dla wspierających raz w tygodniu będzie dodatkowy film widoczny dla wszystkich, ale możliwy do obejrzenia wyłącznie przez wspierających, więc zachęcam, słuchajcie, żebyście się zapoznali, bo progi, przynajmniej według mnie, nie są jakoś bardzo wygórowane. Cztery filmy w miesiącu będą na was czekały, a pierwszy już w ten weekend i będzie to filmik sprzed dwóch lat. Jeżeli chcecie zobaczyć Maciocha młodszego o dwa lata w filmie, który nigdy nie został opublikowany i nigdy nie miał zostać opublikowany tak naprawdę, no to po prostu, słuchajcie, zachęcam, uprzedzam, będzie to cringe'owa na maksa, ale dla osób, które chcą widzieć jednak milionowice, no to spokojnie, no stress, wariacie i wariatko, no stress, tak jak mówię. Będą filmiki zwariowane z milionowic. Jak zwariowane? Jeszcze tego nie wiem, ale myślę, że będziemy sobie świrować, bo tak jak mówię, chciałbym wynagrodzić, w sensie wynagrodzić, po prostu odwdzięczyć się osobom wspierającym. Także TikTok, Instagram w opisie, koniecznie tam wbicie, będzie mi naprawdę bardzo miło, bo dużo tam jest mojego prywatnego życia. Do następnego, yo!